Siemanko, z tej strony Smurf Maruda 271 i dzisiaj jest gościnnie u mnie Kuba, czyli mój kolega. Dzisiaj jestem tuż po update'cie po raz pierwszy w Brawlu i wszystko zobaczę, jak tu się zmieniło. No widać, że bardzo. Dobra. Tutaj się... O, ale ładnie, nie? Odbiorę najpierw wszystkie wydarzenia. I gram nową postacią, którą jest Emz.
Hashtag no filter.
To będą moje pierwsze wrażenia właśnie z tej postaci, więc lecimy.
Someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself.
Okej, już jesteśmy.
Hashtag haters. Try some zombie by me.
Wow, to jest fajne. Ta postać, bardzo fajna to jest. Emz jest fajny na tą mapę i na ten tryb ogólnie. Tylko niestety ma mało życia.
Time for a detox.
Okej, pokonałem. Dobra. Please, pomóż, pomóż Kuba. Dobra. Na szczęście gadamy, więc on nie słyszy. Ale nie wiem, kto bierze Piperkę na ten tryb, bo ona ma mało życia strasznie.
I'm like feeling so attacked right now.
Okej, lecimy. Czy zajmiemy pierwsze miejsce, czy nie? Jak myślicie?
I can finally breathe again.
Okej, nie żyję. To jest moja pierwsza gra Emz i dosyć dziwnie mi idzie, ale okej. O, Piperka mnie prawie strzeliła. Wygramy czy nie? O nie, Pam. Pam jest dobra chyba na ten tryb, bo ma tego działko. Dajesz, Kuba.
Try some zombie.
Dobrze, wygraliśmy. Pierwszy mecz Emz i wygraliśmy. Na serio fajna jest ta postać. Dobra, teraz Kuba zagra Emz.
Follow me?
Tylko na niego musimy poczekać.
They say she's too wrapped up in herself.
Dobra, to ja się zmieniam.
Hashtag haters.
Kim mam zagrać, wy mi powiedzcie. Zagram... A, zagram Pam.
Let's get scrappy.
Did someone here unfollow me?
Ciekawe, kiedy Kuba... Okej. Lecimy z drugim meczem.
Let's get scrappy.
Uuu, tutaj zabiera dużo więcej życia.
Okej, na Pamką mi idzie trochę słabo niestety. Dobra, Kuba, wesp się. Okej, dobra, pomógł mi Kuba. Teraz tu jest jeszcze... A, myślałam przez chwilę, że ja gram Emz i trochę, wiesz... I trochę wiecie, widzowie. Trochę się zdziwiłem. Chyba giniemy, chyba giniemy, no. Albo i nie. Dobra, Piper. Okej, Kuba się już zrespił, ale jest trochę awkiem, można powiedzieć. A, i zginąłem. Dobra, Kuba sobie chyba poradzi. Niech wejdzie do krzaka, wejdź do krzaka. Aj, nie słucha się. Okej, dobra, pokonałem Mortisa. O, mam wielkie starcie. Czy znowu będzie gra wygrana? Dobra, lecimy, lecimy. Chyba jednak przegramy tą grę. No, przegramy tą grę, bo już sama Pam miała 4 cuby. Dobra, to teraz ja znowu gram Emz. Dobra. Na serio jest fajna ta postać.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra. Ciekawe, kogo wybierze Kuba. Wow, Leon, okej.
I'm only here for the trophies. Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
No to jest fajne, na serio. <clears throat> Jestem trochę... No wiadomo. <clears throat> Jestem ciutkę przeziębiony, można tak powiedzieć. O nie, to jest mapa z tymi. Z robotami.
Try my new perfume.
Okej, rozwaliłem skrzynkę i teraz lecę z powrotem do Kuby mu pomóc, bo tutaj już, jak widać, ma kłopoty. Daj, daj, dajesz, Kuba. Wlazłem w Rico, bo nie patrzyłem nawet.
Aj, nie żyje. Dobra, ale Kuba ich raczej porobi. Tego Colta. Ciekawe, jak długo mu to zajmie. A, już wygraliśmy. Pewnie. Dobra, wygraliśmy. Easy win, trzeci. Znaczy drugi w tym odcinku.
Look at me! Not from that angle.
Dobra.
I'm so overpowered. About this.
To ja może zagram. A zagram Darrylem.
Did someone here unfollow me?
Okej, teraz gramy znowu tryb ten, co się traci HP. Nie pamiętam, jak on się nazywał niestety. Dobra. Jakbyście słyszeli odgłosy dziwne, to znaczy, że to jest mój pies. Ojej. Trzeba uważać. Bo Darryl bardzo dużo HP traci. Myślałem, że mam więcej życia i że nie zejdę na jednego hita Bibi. Dobra, oni się boją podejść do Kuby, więc. O, już są trzy teamy w ogóle, no to już jesteśmy w najsłabszej pozycji chyba. Okej, uciekam, uciekam. Uciekłem, dobra. Idę na dojazd. Aj, dobra. Chyba zajmiemy, no, trzecie miejsce. Trzecie miejsce to i tak dobrze. Oj, oj, oj. Kuba jest niestety offline, więc nie zagramy ostatniej gierki. To na tyle w tym odcinku. Pa!